Dziewczyny, odwiedźmy naszych chłopaków. Tak, skoro koszykarze nas nie zapraszają, to przyjdziemy bez zaproszenia. Tak, odwiedzimy ich z torcikiem. Ciekawe, jak zadomowili się w niebieskim domu. Dobra, chodźmy, nie chcę już siedzieć w samochodzie. Cześć, cheerleaderki króliczki. A dokąd idziecie? Z torcikiem. Idziemy w gości. Do niebieskiego domu.
Do niebieskiego domu.
To dom chłopaków. Zamierzacie odwiedzić chłopaków? Dziewczyny, nasi chłopcy tam mieszkają, idziemy ich odwiedzić. Tak, chcemy ich odwiedzić. Papa przegrywy.
Papa przegrywy. Nasi chłopcy też tam mieszkają.
Nasi chłopcy też tam mieszkają. Tak tęsknię za browastym. Dziewczyny, musimy kupić tort i jutro pójdziemy do naszych chłopaków. Tylko owocowy. Nie, Karina, tort będzie czekoladowy. Browasty uwielbia czekoladę. Owocowy. Czekoladowy. Owocowy. Mówię, że czekoladowy. Dziewczyny, uspokójcie się, kupimy tort lodowy.
Ej, długo tam będziesz? Już pół godziny tam jesteś. Nurkujesz czy co?
Rany, mieszkamy z chłopakami, a kolejka jest jakby było tu z 10 dziewczyn.
Dokładnie.
Mam dość, kawa, chcę do toalety. Jakbym wiedział, to bym się nie przeprowadzał.
Ej, nie mów tego moim przyjacielu. Lepiej zbieraj swoje śmierdzące skarpetki. Moje nie śmierdzą, pierę je codziennie.
Co ten twój kumpel ma tam jakiś zabieg, czy co?
Może ma tam jakiś masaż. Chłopaki, jak tam? Prysznic jest wolny? Porozrzucali jakieś graty.
Nie.
Nie, Kev tam chyba utknął.
Tylko słyszymy, jak śpiewa piosenki.
Na waszym miejscu bym nie czekał, jak Kev się kąpie, to długo trwa.
To co mamy zrobić?
Wiadro i na zewnątrz, zróbcie letni prysznic. Jaki letni prysznic? Jest brzydka pogoda. A wy zbierzcie te skarpetki i deskorolki, zrobiliście bałagan. Straszny brud. Kev, wyłaź już.
Zajęte, dopiero się namydliłem.
Namydliłeś się już pół godziny temu.
I takie odpowiedzi są co godzinę. Namydliłem się, ogoliłem się, ciągle to samo.
O rany. Dobra, jak ja będę pod prysznicem, to on będzie czekał. Pozbierajcie to, chłopaki. Przegrywy, sprzątać to.
Przegrywy, sprzątać to.
Ja nie będę sprzątać.
Ja też nie. Posprzątasz, jak Kev wyjdzie.
Pilnuj się.
Nie no, chłopaki, posprzątajcie to. Czemu ja mam wszystko złożone, a wy taki bałagan? A co jak nas ktoś odwiedzi? Haha, czekasz na Dianę?
Timur, uspokój się.
Nie uspokoję się, nie zależy mi na porządku, bo nikogo się nie spodziewam. Tak czy siak nie rób bałaganu, bo jeszcze utoniesz w tych swoich śmieciach. Kev, masz 3 minuty na zwolnienie prysznica.
Jeszcze 15 minut.
Nie no, chłopaki, słyszeliście? Jeszcze 15 minut, jeszcze 15.
Mówiłeś 15 minut 3 razy.
Chłopaki, co tu robicie? Wstawajcie, posprzątajmy. Maskotko, jesteśmy zajęci. Skręć w prawo.
Celuj, celuj.
Zubzak, jeszcze nie posprzątaliście? Dawaj, dawaj, sprawa, podaj mi apteczkę. Jesteśmy zajęci. Ja jestem w szoku. Z kim ja mieszkam?
Ja też jestem w szoku, wszystko tutaj sprzątam. Nikt nie chce nic robić. Dom chłopaków zamienia się w wysypisko. Co ty zrobiłeś? Przez ciebie przegrałem. Co ty, maskotka, chcesz problemów? Co? Chcesz coś powiedzieć, Zup? Chcę. Ty, króliku, szukasz jakichś problemów? Nie no, mam ich dość. Słuchajcie, Zup i Zak, zabierzcie się do sprzątania, bo jak nie, to będziecie mieli duże problemy. Co? Do sprzątania.
Dziewczyny, i jak wyglądam? Diano, jak zawsze pięknie. Maja, a ty co robisz? Zakochałaś się w kimś? Nie, chcę po prostu dobrze wyglądać. Dobrze wyglądać. Dziewczyny, nie walczcie. Przyszłyśmy w gości odwiedzić naszych chłopaków. Musimy mieć dobre nastroje. Dobre nastroje.
Dobre nastroje.
Mhm. Mamy gości.
Umyty.
No wreszcie.
No wreszcie.
Skończyła się ciepła woda.
A niech to. Chłopaki, ktoś przyszedł, szybko do sprzątania, bo jak to nauczyciel Mike, to koniec.
Tak, do sprzątania.
Cześć wam.
Cześć, Smile. Cześć, koszykarze. Przyszłyśmy w gości. Tak, nie odwiedzacie nas w różowym domu, dlatego postanowiłyśmy was odwiedzić w niebieskim domu. Proszę, Smile, tort dla ciebie, twój ulubiony pomarańczowy.
Wizyta, pomarańczowe ciasto, super.
No to jak, możemy wejść? Smile, zachowujesz się dziwnie.
Nie, nie dziwnie, tylko chłopaki idą pod prysznic i wszyscy są w ręcznikach. Może potem przyjdziecie?
Nie rozumiem, co to było. Co z nim? Diana, Smajlik cię olał. Jeszcze zobaczymy. Dziwnie się zachowują. Odwiedziłyśmy ich z ciastem, a Smajlik zamknął drzwi. Tak, Diana nawet cię nie przytulił ani nie pocałował. Co mu się stało? Dziewczyny, wystarczy. Chłopaki i Smile, otwórzcie.
Chłopaki, co? Smile jeszcze 3 minuty potrzebuje. Sprzątajcie. Mówiłem, żeby posprzątać, mówiłem?
Tak, pójdziemy pod prysznic i sprzątamy.
Tomas, weź swoje brudne skarpetki spod sofy.
To nie moje, tylko zupa i zoko. Nie ma znaczenia czyje, przyszły cheerleaderki. Stoją tam z ciastem, jak mam je tu wpuścić?
Kitty przyszła?
Ciastem?
A jakie ciasto? Czekoladowe?
Nie, pomarańczowym. Krótko mówiąc, odwrócę uwagę króliczków na 2 minuty, a tu ma być czysto, zrozumiano? I macie mnie nie zawieść, rozumiecie?
Rozumiecie, ma być czysto.
Jak to?
Jak to?
Ma to być porządek przegrywy. No dobra.
No dobra.
Dobra, ja więcej nie będę sprzątać, jestem zmęczony. Ja też już nie będę, to nie moje. Nie no, chłopaki, nie wiem, jak mam z wami rozmawiać, Zup i Zak.
Maskotko, z nimi się nie da rozmawiać. Jak cię nie słuchałem, to posprzątaj sam. Idę zrobić omleta.
Czuję, że w tym domku długo nie wytrzymam.
Maskotko, pod kanapą są 3 pary moich skarpetek. Weź je wrzuć do pralki. Sam sobie zbieraj swoje skarpety. O, dziewczyny, po prostu mnie tam zawołali. Musiałem na chwilę wyjść.
Zawołali cię, tak? Ciekawe, kto tak pilnie cię zawołał, że zatrzasnąłeś mi drzwi tuż przed nosem. To co, możemy wejść? Stoimy tu już 20 minut.
A, no tak. Słuchajcie, wy macie ciasto, a my nie mamy żadnej herbaty.
Smile, co sugerujesz? Mamy wrócić do różowego domu? Słuchaj, Smile, trochę mnie wkurzasz. Jesteś dziwny. Słuchaj, Maja, będziesz się tak odzywać do swojego chłopaka, ale nie do Smile'a. Smile, możesz nas wpuścić? To trochę dziwne. Przyszłyśmy, pukamy, a wy nas nie wpuszczacie. A gdzie jest Zakat? Czemu go nie widzę? Nie powiedziałeś mu, że przyszłam?
Kitty, Zakat jest pod prysznicem. A wy, dziewczyny, przyjechałyście samochodem?
Samochodem. Słuchaj, Smile, nie rozumiem. Czemu zwlekasz? Jak nie chcesz nas wpuścić, po prostu powiedz. Wrócimy do różowego domu. No a tort zostawimy tutaj, na werandzie. Nie, Kitty, tort zabierzemy ze sobą.
Dziewczyny, jak jesteście samochodem, a my nie mamy herbaty, to może skoczycie samochodem po herbatę. Potem sobie usiądziemy i pogadamy.
Słuchaj, Smile, nie musisz mi tego mówić. Wiem, że wczoraj trenerka Ebi i nauczyciel Mike byli w sklepie i kupili wszystko do różowego i do niebieskiego domu. Okej, wchodzimy.
Kto nie umył patelni? Szybko do kuchni, chcę zrobić omlet.
Cześć, Kev! Chłopaki, cześć!
Chłopaki, mamy gości. Cześć, dziewczyny.
Króliczki przyszły.
Króliczki przyszły.
Hej, Kitty.
O czym to ciasto? Sprzątaj, a nie ciasto.
Smile, teraz rozumiem, czemu nie chciałeś nas wpuścić.
Dziewczyny, wszystko było idealnie czyste. Widzicie, co zrobiły przez tą chwilę, jak z wami rozmawiałem? Szybko sprzątać.
Może usiądziemy? Czemu stoimy w drzwiach? Tak, chodźmy, dziewczyny.
Sprzątajcie szybko.
Szybko sprzątajcie, dziewczyny przyszły.
Co się dzieje? Przyszły cheerleaderki.
Dobra, ja nie będę sprzątał. Ciasto nie jest czekoladowe, jestem zły.
Równiasty mam sam sprzątać.
Sprzątaj.
Wow, tutaj sytuacja jest jeszcze gorsza. Tak, chłopaki, nie wiedziałam, że z was tacy bałaganiarze. Rzeczy i skarpetki porozrzucane w całym domu. Chłopaki, jak można tak żyć?
Tak to jest, dziewczyny. Ci dwaj w ogóle nie chcą nic robić. Tylko robią bałagan i rozrzucają rzeczy. Ja nie muszę nic sprzątać. W różowym domku Stella po mnie sprzątała.
Tak, chłopaki, ta przeprowadzka okazała się być dla was nieudana.
Mi też się nie podoba. Kev był pod prysznicem i godzinę czekaliśmy, a w pokoju ciągle jest bałagan.
Tak, a dziś nie było śniadania. Nauczyciel Mike poszedł i nikt nie umiał gotować dla nas jedzenia.
Słuchajcie, dziewczyny, może weźmiemy tort i pójdziemy do różowego domu. Tak, zgadzam się, tu nie jest fajnie. Jak kiedyś przychodziłam do zombie domu, było tu przytulnie, a teraz jest tu jeden wielki bałagan.
Nie, nie, dziewczyny, teraz te głupki wszystko posprzątają.
Zup, Izak, macie ostatnią szansę, żeby wszystko posprzątać. Macie ostatnią minutę. Odliczaj. Smajn, to bez sensu.
Chłopaki, mam lepszy pomysł. Ubierzcie się i chodźmy do różowego domu. Napijemy się herbatki i zjemy tort. Skoro nie możemy posiedzieć u was, to wieczór spędzimy u nas. To najlepsze rozwiązanie. Tutaj nawet nie poczujemy smaku tego tortu przez zapach tych skarpetek.
Jeśli chodzi o skarpetki, to ta dwójka. Mówiłem ci, wrzuć moje skarpety do prania.
<laughs> To jak, chłopaki, odwiedzicie nas?
Tak, idziemy.
Chłopaki, pa pa!
Też idę do różowego domku. Jak tu wrócę, ma być porządek. Bo wszyscy mamy cię dość. Nic nie sprzątamy. Jak tu wrócę, ma tu być czysto. Idę do różowego domku. Co robicie? Zabierać te rzeczy.
Ebi, jest tak fajnie, cały dzień razem.
Super, Mike, super. Tylko moje dziewczyny powiedziały, że wrócą o 17:00, a jeszcze ich nie ma.
Ebi, nie ma co się martwić o dziewczyny, one są już dorosłe, niezależne. Ja w ogóle się nie martwię o chłopaków.
Super, że się o nie nie martwisz, ale ja się o nie martwię. To są dziewczyny.
Ebi, nie martw się, one wrócą, a jeśli mówimy o jutrze, to jedziemy na te źródła termalne?
Mike, przecież ci już powiedziałam, że tak. Trenerko Ebi, nauczycielu Mike, owocki. Mike, poczęstuj się, jabłuszko, winogronko.
Ebi, jestem w szoku, w twoim różowym domku jest tak czysto i cicho.
A w niebieskim domu tak nie jest? Trenerko Ebi, w niebieskim domu są chłopaki. Nie chcę sobie tego wyobrażać.
W niebieskim domu jest wszystko okej.
Mike, to powiedz mi, co się dzieje w niebieskim domu?
No...
Trenerko Ebi, jakbyś nie wiedziała. Trenerko Ebi, tam mieszkają chłopcy. Tam jest kompletny bałagan. Wszędzie brudne ubrania i porozrzucane skarpetki. I nikt nie chce tego sprzątać. Dobrze, że już tutaj nie mieszkają. Mike?
Co, Ebi? O, winogrona!
Mike, nie zmieniaj tematu, albo kończymy kolację i idziemy do niebieskiego domu. Trenerko Ebi, pójście tam nie jest dobrym pomysłem. Będziesz potem bardzo źle spać. Lepiej pójść tam jutro rano i zrobić zamieszanie.
Dziewczyny, o co wam chodzi? Chłopaki są niezależni, nie ma co ich kontrolować.
Nie można ich kontrolować, Mike. Są niezależni. Gigi, jak się kłóciłaś o tort czekoladowy, to zabrali ostatni owocowy. I co zabierzemy ze sobą do naszych chłopaków? Trzeba było wziąć czekoladowy. My chciałyśmy owocowy. Nauczycielu Mike.
Hej, dziewczyny.
Dziewczyny, 17:24. Spóźniłyście się. Zapomniałyście, że dzisiaj pomagacie pizzy, sprzątać kuchnię i zmywać naczynia? Pamiętamy. Nauczycielu Mike, musimy porozmawiać. Gigi!
No to mów, Gigi.
Mike, Gigi chce powiedzieć, że idzie do kuchni umyć naczynia razem z pizzą. Nie, trenerko Ebi, nauczycielu Mike, sprowadź tu chłopaków. Nie mogę żyć bez mojego browastego. Tak, ja bez Tomasa też nie mogę żyć. Jest weekend, a my nie spędzamy razem czasu, bo mieszkamy osobno. Co?
Chłopaki nie będą mieszkać w tym domu. Dziewczyny, zapomniałyście, bez chłopaków żyje nam się dużo lepiej. Nigdy nie śmieci, wszystko jest czyste, ciche, same plusy.
Ebi, ale tak też jest u mnie.
A mnie wszystko jedno, ale poszłam po tort owocowy i bez tortu owocowego dzisiaj nie usnę. Trenerko Ebi, proszę, niech chłopcy się tu z powrotem wprowadzą. Nie!
Ebi.
Ebi powiedziała nie!
Dziewczyny, to tak super, że nas odwiedziłyście.
Z ciastem pomarańczowym, mój ulubiony.
Pomarańczowe to moje ulubione.
Tak, chłopaki, ale nie wpuściliście nas od razu. Mogliście uprzedzić, że wasz dom nie jest posprzątany i lepiej, żebyśmy nie przychodziły. Wtedy zaprosiłybyśmy was do nas, do różowego domu. Jestem w szoku, że w waszym niebieskim domu jest taki bałagan. Maskotko, jak ty możesz mieszkać w tym niebieskim domu?
Ja sam jestem w szoku, przyjechaliśmy na jeden weekend. A te przegrywy i chłopaki żab robią taki bałagan.
Zauważyłam. I u was też dziwnie pachnie. Tak, nieprzyjemnie, śmierdzącymi skarpetkami.
A wiecie, jaka jest kolejka do prysznica? Czekaliśmy na kawa 1,5 godziny.
Chłopaki, szybciej! Chodźmy napić się herbatki i zjeść torcik.
Idziemy, idziemy.
Idziemy, idziemy. Blondie, zrozum nas, jest weekend, a nie możemy spędzić czasu z naszymi chłopakami. Blondie, nasi chłopcy mieszkają w niebieskim domu i nie możemy ich odwiedzać. I co, sugerujecie, żebym odwołała nasz trening? Wtedy nie będzie ani joggingu, ani rozciągania, ani gimnastyki. Proszę, tylko jeden dzień, jeden jedyny dzień. Jutro dzień z chłopakami, a potem będziemy trenować jak szalone przez cały tydzień. Nie wierzę. W szkole spędzacie codziennie czas z waszymi chłopakami. Do wiejskiego domu przyjeżdżamy tylko na weekendy. Poczekajcie do poniedziałku. Do poniedziałku? A ja nie będę czekać do poniedziałku. Jutro spędzę czas z Zakiem. Nie spodziewajcie się, że będziemy jutro biegać. Dobrze, możecie nawet odejść z zespołu. Pizza, zrób ciasto wiśniowe. Futbolistki, coś wam się pomyliło? Nie zrozumiałaś z wiśni. To jej pomysł. Chcę odwiedzić Dimę, a on uwielbia ciasto wiśniowe. A ja lubię jabłecznik. Chcecie ciasto wiśniowe, jabłecznik? A wiecie, gdzie jest piekarnik? To upieczcie sobie same. Dobrze, pizza, upieczemy. Aleksa, robisz ciasto wiśniowe. A ty carbonarę z serem. Mój Dima to uwielbia. Żaby, wyjdźcie z kuchni. Dima uwielbia.
Dima uwielbia.
Laura, uważaj, bo upieczemy świnie, a żaby to uwielbiają. <laughs> Żabie udka też są pyszne. Dobra, chłopaki, tort będzie na stole, a ja idę robić herbatę. Nauczyciel Mike?
Witaj, nauczycielu Mike.
Witaj, nauczycielu Mike.
Dzień dobry, dziewczyny.
Dziewczyny, zaprosiłyście chłopaków do siebie? Chłopaki tu nie mieszkają.
Chłopaki tu nie mieszkają.
A niech to. Jutro nasi chłopcy też przyjdą do tego domu i nikt nam nic nie powie.
Dziewczyny, znacie zasady. To dom dla dziewczyn. Chłopcy mają swój własny dom. Chłopcy, idźcie do swojego domu.
Koszykarze!
Koszykarze, do niebieskiego domu.
Nie jesteśmy tu mile widziani.
To co, mamy stąd wyjść?
Ale tu rygorystycznie. Ale zobacz, jak czysto, a nie tak jak u nas.
Trenerko Ebi, wszystko ci wyjaśnię. Na początku kupiłyśmy tort i poszłyśmy do chłopaków do niebieskiego domu, ale nie możemy tam spędzać czasu, to niemożliwe. Trenerko Ebi, nie wiesz, co tam się dzieje. Tam są wszędzie porozrzucane jakieś rzeczy. I tam jest taki zapach starych skarpetek. Nie da się tam oddychać. Mike, mówiłeś, że chłopcy są niezależni, tak?
Jak wychodziłem, było czysto.
Tam wcale nie jest czysto. Trenerko Ebi i nauczycielu Mike, dzisiaj chłopcy odwiedzą nas w różowym domu. Chodźcie, chłopaki.
Rany dziewczyny, wrobiłyście nauczyciela Majka.
Teraz Mike dostanie ochrzan.
Słuchaj, Mike, nasz wieczór się kończy. Dziewczyny, ty i ja idziemy do niebieskiego domu. A ja nie chcę psuć sobie nastroju na wieczór. A ja pójdę do niebieskiego domu, chętnie ich ustawię. Idziemy z wami.
Idziemy z wami.
A teraz napijemy się herbatki. Futbolistki, co robicie w naszym pokoju? Laura, powiedz, ty nas tu przyprowadziłaś. Potrzebujemy kosmetyków. A, potrzebujecie kosmetyków. Wyjdźcie i zamknijcie drzwi za sobą. Nie wolno wam tu wchodzić bez pozwolenia. Zapamiętacie to? Dziewczyny, szybciej, odwiedzili nas koszykarze. Tak ciężko wam dać cienie i szminkę. Idę do Dimy, a zapomniałam kosmetyków z domu. Wiesz co, Laura, czasami tak mnie denerwujesz. Futbolistki, wyjdźcie.
Szybko, szybko, nasz tort nie jest za duży, nie dzielimy się nim.
Wieśniaczki, idziemy, dziewczyny. Upiekłyście ciasto wiśniowe i zrobiłyście carbonarę? Robią się.
Robią się.
Jestem w szoku. Chłopaki, ja robię herbatkę, a ktoś z was kroi ciasto.
No dla mnie herbata jaśminowa.
Dziewczyny, niewygodnie tu będzie jeść ciasto, nawet nie ma stolika.
I tak jest lepiej niż w waszym niebieskim domu.
No, lepszy tu jest zapach.
Nie ma się co dziwić, futboliści, przegrywy, chłopaki żab.
Kochanie, ciągle się z nimi o to kłócę. Mówię i mówię, a oni nie reagują.
Ta, szczególnie Zup i Zak, oni cały dzień siedzą na telefonach i nic nie robią.
A jak sprzątam, to zazwyczaj rzucają poduszkami.
Maskotko, przestań narzekać.
Ebi, naprawdę nie musimy nigdzie iść, napijmy się jeszcze herbaty.
Mike, nie zmieniaj tematu. Dziewczyny, zawołajcie koszykarzy, pójdą z nami do niebieskiego domu. Oczywiście, trenerko Ebi.
Oczywiście, trenerko Ebi.
Mike, ukrywałeś przede mną, co się dzieje w niebieskim domu. Porozmawiamy sobie później.
Ebi, z chłopakami nie jest tak łatwo jak z dziewczynami.
Nie jest ci łatwo? Czemu nie mówiłeś o tym wcześniej?
A co ja mam z tym wspólnego? Robię wszystko, co mogę, ale chłopaki są niezależni.
Pomarańczowy tort mój ulubiony.
Smiley, jak chcesz, to zjedz też mój kawałek.
Jasne, że zjem.
Tak fajnie jest w różowym domku, chciałbym tu mieszkać.
W czym problem? Możecie odwiedzać nas częściej.
Dziewczyny, mi to się wydaje, że te wszystkie przeprowadzki są trochę zbędne. Jak wszyscy mieszkali razem, to było fajniej.
Nie ma, Skotko, różowy dom jest lepszy bez chłopaków. Tak, różowy dom jest tylko dla dziewczyn.
Diana, chciałabyś, żebym się podzielił z tobą tą różą bizet?
Dzięki, Timur.
Mały, trzymaj tą różę dla siebie. Chcę się podzielić z Dianą.
Timur, zjedz to sam. Smile, nie denerwuj się.
Nie denerwuję, tylko zaraz Timur pójdzie do niebieskiego domu. Ty pierwszy, Smile.
Chłopaki! O, smacznego. Koszykarze, odłóżcie tort. Wszyscy idziemy do niebieskiego domu z trenerką Ebi. Szczury, nikt was tu nie zapraszał. Wy już tortu nie dostaniecie.
Powiedzcie trenerce Ebi i Majkowi, że dzisiaj odwiedzamy dziewczyny.
To wszystko, szczury, idźcie do wyjścia. Wyjdziemy. Z koszykarzami. Koszykarze do niebieskiego domu. Trenerka Ebi zajmie się teraz bałaganem w niebieskim domu.
Dobra, Diana, pójdziemy.
Chłopaki, czemu dopiero nas odwiedziliście?
Bo mam już dość tego bałaganu u nas.
Tak, chodźmy, może oni wpłyną na zupę Izaka.
Tak, i żeby Kev nie brał prysznica przez 1,5 godziny.
Co mamy zrobić? Nie wiem, dziewczyny, wieczór się skończył. Dziewczyny, naprawdę chcecie spać? Nie. No to sugeruję, żebyśmy poszły do niebieskiego domu. Zobaczymy, jak trenerka Ebi rozprawi się z tym bałaganem. Dziewczyny, to będzie świetna zabawa. Chodźmy. Kochani, idziemy do niebieskiego domu. Już sobie wyobrażam, jaka to będzie zabawa. Wyobrażam sobie Ebi krzyczącą na chłopaków i nauczyciela Majka.
I nauczyciela Majka.
<laughs> Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, pa pa!